Witam Państwa. Chciałbym przedstawić efekt renowacji szafki w stylu potocznie zwanej eklektycznym. Tak, to jest koniec XIX wieku. Jeszcze do lat 20. były robione takie szafki przez stolarnie, pracownie. Tu jak widzimy, jest to szafka ciekawa, orzechowa. Chciałem pokazać tutaj na przykład kolumny okleinowane czeczotem orzechowym, ale ta szafka przyjechała taka. To jest ta sama szafka. Co prawda, prawdopodobnie ta szafka była robiona gdzieś tak w latach 20. XX wieku, mimo że styl jest XIX-wieczny, bo widać po okuciach. O, to są okucia typowo dwudziestowieczne. Ta szafka była tak zjedzona przez pleśń, grzyby różnego typu, zawilgocona. Proszę bardzo. Jakie zniszczenia. Jeszcze boki. Bok, tak. Żeby ją poprawnie zrobić, to musiałem pozdejmować całą okleinę. Tu widać na załączonym zdjęciu. Została zdjęta cała okleina dookoła. Później była gruntowna dezynfekcja. Tak od strony zabezpieczenia przeciwgrzybicznego po tam jakieś bakteryjne, a więc były tu płyny przeciwgrzybiczne, potem to było myte, płukane wodą. No i jak już dotarłem do pewnego celu, jakim jest dezynfekcja, i to przystąpiłem do naprawy. I tak, na przykład tu widzimy blat ściągnięty, okleina, natomiast tu jest nowa okleina, korzeń orzecha europejskiego, pięknie z czterech kawałków złożony. Może pokażę tak. Jest piękny. No i klasycznie 7-centymetrowy margines. Tu chciałem pokazać, jak wyglądał bok.
I jak po renowacji bok. Proszę bardzo. Okleinowane kolumienki, orzech. Z boku jest orzech, z odziomka cięty. No i efekt ogólny po takim zepsuciu to oczywiście na życzenie klienta zostały wymienione te okucia, uchwyty na już typowo eklektyczne. Tak, XIX-wieczne, nie dwudziestowieczne. Wszystko zostało powyklejane. Dookoła ten na jaskółkę został wyklejony. Tak, szuflada została wyklejona w korzeniu, w czeczocie. Wszędzie symetrię zachowałem. Nawet na tych klockach. Proszę bardzo. Tu na tej listwie dolnej również jest symetria zachowana. Także pięknie wyszedł. Jeszcze raz. Tak przyjechał, tak odjechał. Pozdrawiam.